Do czego się zbliżysz, to jest piękne.
Dziękuję.
Dziękuję ci. I dasz sobie radę, pamiętaj.
Ten program jest nieprzewidywalny. Mam jedną szansę na trzy. Tyle mogę ci powiedzieć.
To będzie piosenka o tym, że nie należy ukrywać swoich uczuć. Nie należy także ukrywać swojego talentu. A teraz objawi nam się i jedno, i drugie. W pięknej piosence You Gotta Be. Piękna i utalentowana Anna Hnatowicz.
Listen as your day unfolds, challenge what the future holds. Try to keep your head up to the skies. Lovers, they make us your fears. Go ahead, release your tears. Stand up and be content. Don't be ashamed to cry. You gotta be, you gotta be bad, you gotta be bold, you gotta be the wiser. You gotta be hard, you gotta be tough, you gotta be stronger. You gotta be cool, you gotta be calm, you gotta stay together. All I know, all I know, love is everything. Hear of what the mother say, read the books your father read. Try to solve the puzzle in your own sweet time. Some may have more cash than you, others take a different view. My, oh my, yeah. You gotta be bad, you gotta be bold, you gotta be the wiser. You gotta be hard, you gotta be tough, you gotta be the stronger. You gotta be cool, you gotta be calm, you gotta stay together. All I know, all I know, love is everything. Yeah, yeah. Time is no question, it goes on without you, leaving you behind. If you can't stop the pace, the world keeps on spinning, can't stop if you try to. This time is dangerous, standing in the flame. You gotta be bad, you gotta be bold, you gotta be the wiser. You gotta be hot, you gotta be tough, you gotta be the stronger. You gotta be cool, you gotta be calm, you gotta stay together. All I know, all I know, love is everything. You gotta be, gotta be bold, gotta be wiser. You gotta be, you gotta be cool, you gotta be calm, you gotta stay together.
All I know, all I know, love is in the game.
To była fantastyczna Anna Hnatowicz. Ja już do ciebie pędzę, żeby porwać cię na prawy kwadrat. Tutaj się lepiej słucha tego, co mają do powiedzenia o tobie trenerzy. Sylwia.
To był bardzo solidny wykon, solidna firma, e, bardzo dobrze przygotowane nutki. Wiesz, ja tak naprawdę słuchałam e, i byłam zrelaksowana, miałaś bardzo dobry feeling. Naprawdę podobało mi się to, co robiłaś. To było przemyślane. E, właściwie nie mam zastrzeżeń.
Dziękuję.
To już jest ten moment. Tomson i Baron.
No ty, Aniu, jesteś od zadań specjalnych, ewidentnie. Tak patrzę sobie na fantastyczną waszą grupę i waszą trójeczkę i chyba trudniejszym jest przekazać nam w sposób, rzeczywiście w stu procentach piosenki, które już bardzo dobrze znamy, ponieważ już to jest drugi live, gdzie śpiewasz takie hymny lat dziewięćdziesiątych, które my sobie na kasety z radia nagrywaliśmy, wiesz? I to jest jeszcze trudniej przekazać to w takiej formie, żebyśmy się rzeczywiście dobrze czuli, e, niż zaśpiewać jakąś wielką diwową piosenkę wymagającą osiemnastu skal, osiemnastu oktaw. E, więc naprawdę no, czuję się przy tobie spokojnie i bardzo dobrze.
Ja chciałem dodać jeszcze, Aniu, że ty prezentujesz takie fajnie dojrzałe śpiewanie. Świadome, bez popisów zbędnych, ale dokładnie, dokładnie wiesz, w którym momencie pokazać, na co się stać. I na twoich występach człowiek odpoczywa, a nie stresuje się, co zaraz będzie. Także bardzo dziękuję.
Tylko proszę nie zasypiać.
Nie, nie, broń Boże, nie zasypiam, ale mam chwilę relaksu podczas twoich występów i to jest bardzo fajne dla odbiorcy.
Nie, nie, do.
A czy Justyna czuje się zrelaksowana po tym występie?
Aniu, na totalnym luzie, świetny feeling, e, wszystko w punkt. Naprawdę nic dodać, nic ująć. Baron ma słuszność, mówiąc, że e, czuje się zrelaksowany i nie martwi się o to, że za chwilę się potkniesz, bo to wtedy my siedząc na fotelu czujemy tę energię i tak trzymamy kciuki, żeby ktoś się nie potknął, nie zafałszował. A to powinniśmy tak naprawdę słuchać i cieszyć się tą muzyką. I to jest tak naprawdę dojrzałe śpiewanie ze świadomością tego, co robisz. Oby tak dalej, no życzę ci powodzenia, po prostu.
Bardzo dziękuję.
A więc trzymamy się tego relaksu. Ty możesz zrelaksować się na backstage'u.